Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie leaki na temat nadchodzącego update'u w Pet Simulator X. Więc bez przedłużania, mordeczko, zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam cię do oglądania. Ale co to w ogóle będzie za update? Ja nazywam ten update kosmicznym update'em, ale dlaczego, dowiecie się za chwilę. Pierwszą rzeczą, która zostanie dodana do gry, będziemy mieli napisane na dole petów, przykładowo zaznaczamy Huge Cupcake'a, to na dole będziemy napisali cenę jego value w gemach. Co moim zdaniem jest dosyć fajne, jeżeli będzie to poprawna cena, a nie jakaś zaniżona lub tak jak ludzie spekulują, cena z aukcji. Więc przykładowo ten cupcake kosztuje 45 BGM-ów, a w aukcjach sprzedają go nawet za 35 BGM-ów i ta cena jest zaniżona. Mam nadzieję, że jakieś informacje będą brali z Cosmic Value lub takich podobnych stron, a nie jednak z tych aukcji, bo to mega może obniżyć cenę petów. No dobra, ale czemu ja nazwałem ten update kosmiczny? Z tego powodu, że będziemy mieć taką kometę, która będzie na początku cała i będziemy mogli ją rozbić, a w niej będzie znajdowało się kosmiczne jajko, które będzie wyglądało następująco. Myślę, że spoko jajeczko, nie ma co tu się rozwodzić nad aspektem wizualnym, ale ogólnie podoba mi się. No dobra, ale jakie pety będą dodane w tym update'cie? Zacznijmy sobie od Comet Agony, który wygląda dosyć interesująco i idealnie wpasuje się w tematykę tego update'u. Mamy Comet Cyklopa, który też wygląda niczego sobie. Mamy peta Chihuahua Mix i zastanawiam się, czy to nie będzie pet jakoś z Exclusive Egga, ale tego dowiemy się już niedługo. Mamy również takie pety jak Dominus Inferno oraz Dominus Empyrean. No i z petów chwilowo to na tyle, ale mamy zapowiedziane również dwa nowe huge, a są nimi Huge Comet Agony oraz Huge Comet Cyklop. Moim zdaniem wyglądają mega kozacko i chciałbym sobie takiego jednego w ekwipunku. No ale oczywiście z update'u na update nie mogło zabraknąć Titanica, który tym razem jest mega kozacki. A dokładnie będzie nim Titanic Astra, którą macie teraz na zdjęciu i zaraz też również na nagraniu. I co wy o niej uważacie? Moim zdaniem mega kozacki. I fajnie, jakby mój Titanic Neon Agony miał jakiegoś brata, więc może uda mi się go dropnąć. A jeszcze bym wypominał mega jednego ważnego peta, który również obstawiam, że będzie w jajku za robuxy, czyli Spiffy Cat. Mega kozacki kotek. Widać, że ma esse. No ale tak patrzę, to chyba tyle z dzisiejszych leaków. No ale tradycyjnie, znając życie, znowu Preston doda w sobotę równo przed update'em mnóstwo nowych informacji, więc wyczekujcie, mam nadzieję, że będziecie na jutrzejszym streamku z update'u u mnie. A póki co ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego krótkiego odcinka z newsów. Na zakończenie mam dla was do rozdania takiego popcata, jedyne co musicie zrobić, to napisać wasz nick w komentarzu. A teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję i idziemy wypłacić ci nagrodę. Więc nick już mamy wpisany, Huge'a zaznaczonego i zostało nam tylko go wysłać, więc wysyłamy. No i nagroda poszła. A ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie tych krótkich newsów, do następnych takich i siemano.